Ratownik medyczny, technik masażysta czy terapeuta zajęciowy to tylko niektóre z zawodów, w jakich kształci medyczne studium zawodowe w Zielonej Górze. Placówka tradycyjnie z początkiem wiosny zorganizowała dni otwarte.
Każdy wydział um, uczący się tutaj proponuje różne atrakcje. Między innymi kosmetyczki proponują malowanie paznokci, drenaż limfatyczny, makijaż, farmacja, terapię domową ziołami.
Wszystkie pracownie dzisiaj są otwarte, można do nich wejść, można porozmawiać z uczniami, zobaczyć, jak wyglądają zajęcia na tych pracowniach.
Damian przyszedł do popularnego medyka, aby szczegółowo zapoznać się z ofertą edukacyjną szkoły. Jak zaznacza, takie zawody jak dietetyk, kosmetyczka czy masażystka nie są już zarezerwowane wyłącznie dla kobiet, dlatego chce się o nich dowiedzieć jak najwięcej.
W tej chwili no, nie ma takiego podziału między kobiety a mężczyźni, że nie ma takiego podziału, że te dane dyscypliny są tylko i wyłącznie przypisane do jednej płci. Jednak to się zmienia.
Medyk walczy o uczniów, konkurencja na rynku jest bardzo duża, a młodzi ludzie mają w czym wybierać. Dlatego nauczyciele szkoły chcą pokazać, że studium medyczne pozwala łatwo odnaleźć się na rynku pracy.
Trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest zawód nie tylko łatwy, lekki i przyjemny, ale jest to naprawdę ciężka praca.
Szkoła wśród licznych kierunków przygotowuje do wykonywania pracy również terapeutów zajęciowych. W Polsce jest to nowy zawód, natomiast na zachodzie cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Terapeuta na Zachodzie, i mam nadzieję, że u nas w Polsce wkrótce tak samo, może pracować w szpitalach, na oddziałach, gdzie jest dosyć długa i intensywna rehabilitacja osób, czyli ortopedia, neurologia, na oddziałach psychiatrycznych.
Więcej informacji na stronie medyk kropka zgora kropka p l.